Serwis Książki Czytamy przedstawia dzieło Juliana Tuwima zatytułowane Pstryk. Sterczy w ścianie taki pstryczek, mały pstryczek, elektryczek. Jak tym pstryczkiem zrobić pstryk, to się widno robi w mig. Bardzo łatwo, pstryk i światło. Pstrykniesz potem jeszcze raz, zaraz mrok otoczy nas. A jak pstryknąć trzeci raz, znowu świeci blask, co zgasł. Taką siłę ma tajemną ten ukryty w ścianie smyk. Ciemno, widno, ci, widno, ciemno. Któż to jest ten mały pstryk? Może świetlik? Może ognik? Jak tam dostał się i skąd? To nie ognik, to przewodnik. Taki drut, a w drucie prąd. Robisz pstryk i włączasz prąd. Elektryczny, bystry prąd. I stąd światło. Właśnie stąd.